Przede wszystkim witam wszystkich bardzo serdecznie. Cieszymy się, że możemy się spotkać i być może zrobić coś fajnego tutaj również dla miasta Opole. Wracając do samego meczu, ja osobiście nie miałem okazji ani oglądać tego meczu, ani analizować, bo i ja mam mało chęci do tego i wydaje mi się, że już osobiście mnie to nie pomoże, bo jak wiadomo, przegraliśmy ten mecz, a oczywiście nasze oczekiwania, nie tylko nasze, ale również kibiców w Polsce, tak jak pan powiedział, no były duże. Z drugiej strony człowieka bardziej boli z reguły to, jeżeli przegrywa 2-0 i jeżeli jest to różnica poziomów jest dość widoczna, wtedy łatwiej można zrozumieć porażkę. Jeżeli tracisz bramkę w 88 minucie, wiedząc ile włożyłeś wysiłków w to, żeby dojść tam, gdzie byliśmy, do tego finału i wiedząc, że no, brakowało 2 minut do tego, aby być może grać jeszcze dogrywkę i mieć swoje szanse, no to zawsze to bardziej boli, jeżeli przegrywasz 2 minuty przed końcem i tracisz bramkę w dość przypadkowy sposób. Także niestety przegraliśmy, ale będziemy walczyć dalej.